Już jestem w połowie wyzwania, gdzie muszę ukończyć 12 gier na 100% 12 miesięcy, a dzisiaj ukończę kolejną grę spod szyldu Sony, God of War Ragnarok. Ta część jest zdecydowanie dłuższa i trudniejsza od swojego poprzednika. Wymaga od nas zdobycia wielu porozrzucanych znajdziek, pokonując też bardzo trudnych przeciwników. Dodatkowo musimy też ukończyć dodatek Valhalla, a teraz ukończymy grę, zdobywając przy tym jak najwięcej pomijalnych osiągnięć. Historia zaczyna się od Kratosa i Atreusa wracających z udanego polowania na jelenia. Podczas tego zostajemy zaatakowani przez Freję. Walka jest zaciekła, ale dzięki pomocy Atreusa udaje nam się powrócić do domu. Jednakże jeden z wilków, którym się opiekowaliśmy, nie czuje się najlepiej i oboje spodziewają się najgorszego. Atreus prosi Kratosa, aby zostawił go samego, ażeby mógł go w spokoju pochować. Kratos postanawia w tym czasie odpocząć, mając we śnie wspomnienie swojej żony Fej. Nasz sen zostaje przerwany przez Mimira, który jest zaniepokojony tym, że Atreusa jeszcze nie ma w domu, więc wyruszamy w jego poszukiwania. Przez dłuższy czas nie jesteśmy w stanie go znaleźć, jednakże po chwili zostajemy zaatakowani przez niedźwiedzia. Zaciekle z nim walczymy i kiedy mamy go dobić, okazuje się, że to był sam Atreus. Mamy z nim troszeczkę napiętą rozmowę, ponieważ chce się dowiedzieć więcej na temat Lokiego. Po tej rozmowie zdobyłem pierwsze osiągnięcie za zmierzenie się z niedźwiedziem. Powracając do domu, zanim byliśmy w stanie zasnąć, pioruny zaczynają niszczyć nasz dom. Na zewnątrz okazuje się, że przybył do naszego domu sam Thor. Nie chciał on walki, jedynie miał za cel z nami porozmawiać. Chwilę później słyszymy pukanie do drzwi i po otwarciu widzimy naszego największego wroga Odyna. Przyszedł tutaj z propozycją rozejmu między nimi. Nie będą się nawzajem atakować, ale też dodał, że jeżeli przyjmą tę ofertę, to Atreus będzie musiał przestać szukać samego Tyra, który jest najprawdopodobniej martwy. Kratos o tym oczywiście nie wiedział i po chwili zastanowienia postanawia tą ofertę odrzucić, co się nie spodobało Odynowi i prosi Thora, aby ich załatwił. Thor wystrzeliwuje nas w powietrze, korzystając z młota, lądując wraz z nim na jakimś odludziu, rozpoczynając pierwszą walkę z Thorem. Mniej więcej w połowie Thor zabija Kratosa i kiedy myślałem, że faktycznie umarłem, zostajemy przez niego reanimowani. No tutaj gra mnie zaskoczyła. Walcząc dalej, w końcu zadajemy mu potężny cios, co satysfakcjonuje Thora i dzięki temu zostawił nas w spokoju. Szybko do nas przyszedł Brok i Sindri, aby pomóc nam jak najszybciej wrócić do Atreusa. Mając pewność, że nie grozi mu niebezpieczeństwo, dajemy mu niezły opieprz za to, że nie mówił nam o tym, że szuka Tyra na własną rękę. Atreus rozumie jego gniew, tłumacząc mu, że podczas jego nieobecności Odyn zaprosił go do Asgardu i podczas poszukiwań Tyra dowiedział się, że może on nadal żyć i chce mu coś pokazać w jednym z ołtarzy. Widząc, jak bardzo mu na tym zależy, Kratos postanowił mu pomóc. Podczas tego miałem wystarczająco sporo expa, więc kupiłem umiejętność, która nagrodziła mnie osiągnięciem powrót do formy. Docieramy do muralu Jotunów, który w rzeczywistości ma w środku sekretny pokój. Ujawnia on prawdziwy los dwóch gigantycznych wilków i daje też nam znać, że Tyr faktycznie żyje, tylko jest on gdzieś przetrzymywany.
Sindri zabiera nas do swojego domu, który znajduje się między światami. Przed wyruszeniem w drogę ulepszyłem jeden element pancerza, dostając osiągnięcie. Bracia, dowiedziawszy się o naszym nowym planie uwolnienia Tyra, sugerują nam, abyśmy zapytali w Svartalfheimie Durlina, mogącego mieć informację, gdzie znajduje się Tyr. Kiedy dowiedział się, że jego stara kompanka Faye odeszła z tego świata, potajemnie daje nam jego dokładną lokalizację. Przygotowując się, postanowiłem wykonać pierwszą poboczną misję, gdzie musimy uwolnić Lyngbakra. Za zrobienie tego dostałem osiągnięcie zadośćuczynienie. Wracając do naszej głównej misji, dotarliśmy do starej kopalni i kiedy mieliśmy już porzucić poszukiwania, odnajdujemy spore zamknięte drzwi. Siłowo otwieramy je, odnajdując nasz cel. Tyr w wyniku wielu lat niewoli mocno potupadł na psychice, zrzekł się też przemocy, więc nie za dużo nam pomoże. Widząc samego Mimira, zaczyna przed nami uciekać, myśląc, że Kratos go zabije. Po złapaniu go, Kratos stawia Tyra do pionu, co było bardzo skuteczne. Ostatecznie dołącza do nas i uciekamy wszyscy z powrotem do domu Sindriego. Tam na osobności Kratos rozmawia z Mimirem na temat decyzji uratowania Tyra i czy przypadkowo nie było to błędem. Atreus po podsłuchaniu ich rozmowy wyrusza z Sindrim do Midgardu w celu zwerbowania Frei w nasze szeregi. Konsultujemy się też z wężem Jormungandr, pytając się go, jak można uniknąć Ragnaroku. Jedynie dostajemy informację, aby Atreus udał się do bodajże fikcyjnego Żelaznego Lasu. Następnie Atreus odwiedza Freję, dając jej znać, że Odyn odwiedził Midgard. Jednakże Freya za bardzo nie chce się w to mieszać i ostrzega Atreusa, by nigdy więcej się do niej nie zbliżał. Wracając do domu, Sindri dał nam znać, że Brok tak naprawdę umarł, ale z powodu tęsknoty odzyskał 3/4 jego duszy i go wskrzesił, ukrywając przed nim prawdę. Na miejscu Kratos, Mimir i Tyr planowali odwiedzić Alfheim, aby zobaczyć, co kryje ołtarz Groy. Wszyscy tam wyruszają, docierając do głównej świątyni jasnych elfów. Odnajdujemy potrzebny ołtarz, dowiadując się w środku, że Groa skłamała Odynowi na temat przepowiedni Ragnaroku. Zamiast zagłady 9 światów, według przepowiedni Czempion zjednoczy królestwo przeciwko Asgardowi i tylko królestwo Asów ma zostać zniszczone. Tyr jest tym faktem bardzo zaskoczony i wszyscy wracają do domu. Tyr podczas posiłku przekonuje Atreusa, że być to może on jest tym czempionem, mocno tym irytując Kratosa. Atreus, nie bardzo zadowolony z reakcji Kratosa, idzie do pokoju, aby troszeczkę odpocząć. Nagle budzimy się w żelaznym lesie, poznając tam Angrbodę. Oprowadza go po tym miejscu, pokazując jego całą przepowiednię. Na informację o tym, że jego ojciec ma przepowiednię śmierci, bardzo się wkurza. Pokazuje nam też kulki mające w sobie dusze gigantów, aby Odyn ich nie znalazł. Na naszej drodze widzimy, jak babcia Angbody zabiera wilka, aby dla przyjemności skonsumować jego duszę. Oboje nie chcą, aby kolejne zwierzę ucierpiało, więc razem wyruszamy do jej domu. W piwnicy ożywiamy dużego węża, nasycając go duszą. Odnajdujemy wilka, ratujemy go i mamy za zadanie zniszczyć kocioł Gryli. Walczymy z nią i udaje nam się to dokonać. Gryla jest na nas wściekła, wyzywając też swoją wnuczkę podczas wychodzenia z jej domu. Po wyjściu dostaliśmy osiągnięcie kocioł. Zanim powróciliśmy do domu, zostaliśmy poinformowani przez Angbodę, abyśmy pod żadnym pozorem nie mówili o tym miejscu. Następnie wracając na gorącym uczynku przyłapuje nas Kratos, pytając się Atreusa, gdzie przebywał przez 2 dni. Rozmowa była naprawdę napięta do czasu, kiedy nie zaatakowała nas tajemnicza Walkiria. Odpieramy jej atak, odkrywając, że pod maską kryje się sama Freya. Atreus ją atakuje, ale Kratos opanowuje tą całą sytuację. Freya następnie domaga się tymczasowej współpracy z Kratosem. Zależy jej, aby wyruszyć wraz z nim do Vanaheimu, gdzie będzie mogła zdjąć klątwę nałożoną przez Odyna. Oczywiście się na to zgadzamy, dostając osiągnięcie podwórkowa bójka. Wyruszamy do Vanaheimu wraz z Brokiem, który szybko wpada w jedną z pułapek. Była ona dziełem brata Frey, Freyra. Jest on do nas wrogo nastawiony, ale szybko wyciąga nas z tej sytuacji Freya, mówiąc mu, że jesteśmy jej towarzyszami. Mając to z głowy, wyruszamy samotnie z Freją, pozostawiając w obozie Broka. Jest to całkiem długa podróż i na miejscu okazuje się, że źródło jej klątwy jest pilnowane przez samego smoka. Kiedy zyskaliśmy nad nim przewagę, chce on od nas uciec, co jednak nie jest opcją dla Frey i Kratosa. Po odcięciu mu głowy Freya usuwa swoją klątwę, dzięki czemu może teraz podróżować we wszystkich 9 światach. Kiedy Kratos pyta, co będzie dalej między nimi, ona mówi, że chociaż zawsze będzie zła na Kratosa za zabicie Baldura, to teraz ważniejsze jest pokonanie Odyna. Oboje godzą się i zostają sojusznikami. W tym samym miejscu odnalazłem amulet, który po wyposażeniu dał nam osiągnięcie. Dostaliśmy też drugie za pokonanie smoka. Wkrótce potem wracamy do obozu Freyra i Freya pogadza się z Freyrem. Po powrocie do domu Kratos domaga się od Atreusa prawdy, co robi podczas nieobecności. Atreus się na niego wkurza, ponieważ Kratos mu nie ufa. Następnie Atreus opowiada wszystkim plan pójścia do Asgardu, aby szpiegować Odyna. Wszyscy go do tego zniechęcają, co potwornie wkurza Atreusa. Do takiego stopnia, że aż zamienia się w niedźwiedzia, ucieka do Midgardu i wykorzystując opuszczony dom Frei, zostajemy przeteleportowani do Asgardu. Zapoznajemy się tam z jednym z uchodźców, Skjoldrem, i na samym szczycie góry, na który musieliśmy się wspiąć, napotykamy na największego buraka, jakiego zna ten świat, czyli Heimdalla, boga przewidywania. Nie chce nas zbytnio zabierać do siedziby Odyna, myśląc, że mamy złe intencje, czym ma trochę racji. Heimdall atakuje Atreusa, dopóki Odyn i Thor nie interweniują. Odyn oprowadza go po Asgardzie i oferuje mu pokój Modiego. Następnie prosi go o pomoc w przetłumaczeniu obcego tekstu z tajemniczej maski, która może zawierać ogromną wiedzę.
Według tekstu pierwsza część maski znajduje się w Muspelheimie, więc Odyn wysyła nas Thorem w wyznaczone miejsce. Będąc tam, przekonujemy Thora do wypróbowania prób Surtra, podczas gdy on sprawdza przepowiednię w jednym z ołtarzy. Pojawia się przy ołtarzu Angrboda, odkrywając, że tak naprawdę Surt może zniszczyć Asgard tylko wtedy, gdy połączy się ze swoją kochanką, Sinmarą. Następnie Atreus wraca do Thora i udaje mu się zdobyć kawałek maski. Przechodząc do naszej czwórki, podróżujemy do Midgardu, gdzie głęboko pod wodą znajdują się Norny, boginie przeznaczenia. Dowiadujemy się od nich, że Kratos ostatecznie umrze i Heimdall chce zabić jego syna. Wracając, Freya zabiera pętlę Odyna, tak na wszelki wypadek. Po opowiedzeniu braciom o ich podróży do Nornów, Brok sugeruje użycia Draupnira, pierścienia mogącego się mnożyć. Zamieniając go w broń, będziemy w stanie pokonać Heimdalla. W Svartalfheimie pani kuźni wytwarza ich broń, ale Brok orientuje się, że ona ją nie widzi, ponieważ jego dusza jest niekompletna. Wkurza się na tą informację, jednakże Kratos go pociesza. Wracając do domu, Odyn odwiedza Kratosa, tylko by go zwyczajnie obrazić. Gdy Kratos wraca do domu, śni mu się kolejne wspomnienie, tym razem z Faye i niemowlęciem Atreusem. Kończąc ten sen, znowu powracamy do Atreusa. Musimy teraz z Tut, córką Thora, zdobyć ostatnią część maski. Jest ona bodajże w Helheimie. Dołącza też do nas ten burak, Heimdall, i wyruszamy na poszukiwania. Heimdall od razu nas zostawił, bo ma inne zadanie do zrobienia. Uwalniamy na samym końcu wilka, myśląc, że jest on niewinnie przetrzymywany. Jak się okazało, nie dość, że ostatniej części tutaj nie ma, to jeszcze jak mówi to Heimdall, uwolniliśmy Garna, mogącego się przedzierać przez tkankę rzeczywistości. Atreus prosi Odyna o odesłanie go z powrotem do Midgardu, a ten ze smutkiem spełnia jego prośbę. Przez uwolnienie wilka dom Sindriego zostaje zaatakowany przez hordę wrogów z Helheimu. Wszyscy skutecznie odpierają ich ataki, ostatecznie zamykając wszystkie szczeliny. Atreus bardzo żałuje tego, co zrobił, więc wszystkich przeprasza, mówiąc im, co właśnie uczynił. Musząc teraz to wszystko naprawić, zaczynamy przygotowywać się do podróży, dostając po rozmowie osiągnięcie spartańskie tradycje. Ratatosk, czyli gadający wiewiór, daje nam kryształ umożliwiający podróż do Helheimu. Na miejscu odnajdujemy Garna i rozpoczynamy kolejną sporą walkę. Walka kończy się zabiciem wilka, za co dostaliśmy kolejne osiągnięcie, uwaga, zły pies. Wracając do domu, kompletnie znikąd ponownie atakuje nas Garn, bo jak się okazuje, on nie może umrzeć, ponieważ nie ma żadnej duszy. W środku walki Atreus wpada na świetny plan dźgnięcia go w głowę, wykorzystując nóż mający w środku duszę Fenrira. Przenosząc jego duszę, mogliśmy mu nakazać wrócić do Midgardu. Oboje wyznają swoje tajemnice, które przed sobą ukrywali i razem wracają do domu. W środku Freya proponuje, abyśmy już teraz zaatakowali Odyna. Nikt nie jest do tego przekonany, więc postanawia ruszyć do Vanaheimu, pomóc bratu.
Krótko po tym my też ruszamy do niej, tylko by w obozie zastać jedynie Hildisviniego. Daje nam znać, że Freya jest w poszukiwaniu Freyra i Byggvira, którzy zostali schwytani przez Einherjerów. Jeszcze przed wyruszeniem na pomoc daliśmy znak, aby Skoll i Hati zmienili dzień z powrotem w noc i wraz z Freją ruszamy do obozu pomóc naszym kompanom. Na naszej drodze do obozu staje Heimdallek, więc wiadomo, co na nas czeka. Wykorzystując naszą nową broń, nie jest on w stanie przewidzieć naszych ataków. Po raz pierwszy zadajemy mu cios, czym jest potwornie zaskoczony. Następnie już na poważnie pokonujemy Heimdalla. Chcemy go oszczędzić, wysadzając jedynie jego rękę, z czego nie jest zbytnio zadowolony. Dalej zachowuje się jak dupek, co zmusiło nas do podjęcia drastycznych kroków. Udusiliśmy go, spełniając jedną z przepowiedni, ale ja bym tego zabójstwa nie żałował. Powracamy do naszej grupy, ratując wszystkich z opałów. Uciekając latającą łodzią, jesteśmy bez przerwy atakowani przez wiwerny. Byggvir, chcąc wszystkich ocalić, poświęca się, eliminując zagrożenie. Bezpiecznie powracając do domu, Atreus planuje powrócić do Asgardu, aby zebrać więcej informacji. Kratos niechętnie się na to zgadza i dostajemy od Sindriego kamień teleportacyjny, tak na wszelki wypadek. Teraz mamy ruszyć do Niflheimu po ostatnią część maski. Dzięki pomocy Truda wyciągamy Thora z sali po całkiem niezłej bójce. Oboje całkiem nieźle się ze sobą dogadują, odzyskując ostatnią część maski. Odyn chce już z Atreusem wykorzystać tą maskę, co szybko przerywa żona Thora, ostrzegając go, że przecież zabił Modiego i może być zagrożeniem dla Truda. Chce on nas zaatakować, ale uciekamy kamieniem teleportacyjnym do domu. Atreus pokazuje wszystkim skończoną maskę, na co Tyr odpowiada, że już teraz zabierze wszystkich do Asgardu, aby zmierzyć się z Odynem. Brok, nie będąc taki głupi, zaczyna pytać się go, dlaczego przez ten cały czas nie powiedział nikomu, że zna drogę do Asgardu. Zirytowany Tyr robi rzecz, którą nikt się nie spodziewał.
Coś do ciebie mówię! Ty się nigdy nie zamykasz!
Okazało się, że przez ten cały czas Odyn był w przebraniu Tyra. Udaje mu się uciec z tego miejsca, na szczęście nie z maską. Brok wypacza Sindriemu za to, co zrobił, kończąc swój żywot w jego ramieniach. Zdruzgocony Sindri teleportuje się z nim w nieznane. Kratos wraz z Atreusem idą z powrotem do swojego starego domu, aby uciec od problemów. Jednakże Kratos wie, że to nie jest najlepsze wyjście. Napotykamy Sindriego w nie najlepszym stanie, który jest wściekły na Atreusa, ponieważ to przez niego Brok nie żyje, kończąc z nim przyjaźń. Z Freją opracowujemy plan, jak możemy zjednoczyć 9 światów przeciwko Asgardowi. My mieliśmy za zadanie odnaleźć Surtra w Muspelheimie, mającego potężną moc. Nie jest on zbytnio chętny do pomocy, ale widząc, że ostrza Kratosa są wykonane z pierwotnego ognia, zgadza się, ponieważ jego żona nie będzie cierpiała. Wbijając ostrza w jego serce, tworzymy Ragnaroka. Czekając na niego, jesteśmy atakowani przez Walkirię. Hrist i Mist. Pokonujemy siostry, współpracując ze sobą, otrzymując osiągnięcie za zrobienie tego. Zanim rozpoczęliśmy najazd, Musimy wybrać dowódcę. Kratos się najpierw obawia, ale po odpoczynku decyduje się dowodzić ten cały najazd. Podczas ataku okazuje się, że Odyn jest na tyle samolubny, że aż postanowił poświęcić migrantów z Midgardu. Nie chcemy, aby podczas tej walki ucierpieli niewinni, więc postanawiamy ich uratować. Podczas gdy Atreus wraz z Sindrim niszczą mur. Tut chce nas powstrzymać, ale szybko jej matka uświadamia ją, że Odyn nie chce ich ratować, zostawiając nas w spokoju. Rozwalając mur, wszyscy docierają do miasta, widząc też walkę Thora z młodszym Jormungandrem i potężnym uderzeniem wysyła go w przeszłość. Następnie atakuje Kratosa, ale szybko odpieramy jego atak, dając mu do zrozumienia, że współpraca z Odynem nie jest najlepszym rozwiązaniem. Odyn się wkurza na niego, ponieważ miał zabić Kratosa. Pomimo że kilka razy każe mu go zabić, Thor dalej nie chce tego zrobić, więc Odyn zabija go z zimną krwią. I to jeszcze na oczach samej córki Thora. Odyn ją szybko odrzuca, co rozpoczyna ostateczną walkę z Wszechojcem. Ta walka jest bardzo zaciekła. Freya nam pomaga, pokonując Odyna, ale ostatnimi siłami rozwala podłoże. Zostaje on sam na sam z Atreusem, myśląc, że się go posłucha i pomoże mu w spełnieniu jego celu. Atreus postanawia maskę zniszczyć, wrzucając ją do wyrwy, tracąc ją na dobre. Ponownie z nim walczymy, ale teraz udało się skrócić to, co zaczął. Łapiemy jego duszę do jednej z kuli, nie wiedząc, co możemy teraz z nim zrobić. Sindri jednak ma jedno proste rozwiązanie. Sindri potem się teleportuje, a Ragnarok jest bliski zniszczenia Asgardu. Brat Frey poświęca się, aby wszyscy mogli bezpiecznie stąd uciec. Atreus, uciekając, traci przytomność, budząc się później w Midgardzie. Po wstaniu z łóżka dostaliśmy osiągnięcie Ragnarok. Następnie na samym końcu z Angrbodą docieramy do ostatniego ołtarza Jotunów, dowiadując się, że to dzięki temu, że rozwaliła murale, oboje mogli podążać swoją ścieżką, unikając przy tym śmierci Kratosa. Atreus mówi mu, że musi teraz podróżować sam, aby odnaleźć resztę gigantów. Kratos, rozumiejąc to, zgadza się. Z tyłu ołtarza odkrywamy, że Kratos ma stać się ukochanym wszystkich dziewięciu światów. Szokowany tym odkryciem zaprasza Mimira i Freję, by pomogli mu odbudować wszystkie krainy po Ragnaroku. Oboje się na to zgadzają i wszyscy wychodzą z tego miejsca, kończąc oficjalnie rozgrywkę. Ale to nie koniec, bo mamy naprawdę sporo do roboty. O Boże, od czego by tu zacząć? A tak, najpierw postanowiłem zrobić misje poboczne, które zebrałem podczas przechodzenia kampanii. Najpierw dostarczyłem kulę Lundzie, potem odzyskałem miecz Mardol, który został podarowany Frey podczas jej ślubu, następnie uwolniłem Halfgufy i pogłaskałem Swej i Swannę. Następnie wziąłem udział w pogrzebie naszego najlepszego przyjaciela Broka. Na miejscu Sindri żegna się ze swoim bratem i kończymy to umieszczając go w łodzi, a następnie spalamy go na otwartym morzu, zamykając ten rozdział. Potem ruszyłem do kolejnych misji pobocznych, czyli zwróciłem młot buntu, zdobyłem wszystkie dostępne tarcze, w pełni naprawiłem amulet Yggdrasilu, zwróciłem Pół roku Ratatoskowi, ukończyłem wszystkie polowania w kraterze, których jest całkiem sporo, zwróciłem też Ratatoskowi wszystkie Lidwyrdy i ulepszyłem do maksimum jeden zestaw pancerza. W Muspelheimie następnie musiałem ukończyć wszystkie możliwe próby, przynajmniej nie powtarza się schemat z poprzedniej części, więc to na plus. Te wyzwania, od razu przyznam, lekko mnie zmyliły na samym początku, bo trzeba tam przechodzić próby w jednym z trzech dostępnych pomieszczeń. Przechodząc wyzwania przykładowo w środkowym i prawym pokoju, mamy całkowicie inne główne wyzwanie niż gdybyśmy mieli wybrać potem lewe pomieszczenie. Trzeba tutaj zrobić łącznie 6 unikalnych kombinacji i je oczywiście ukończyć, aby zdobyć to osiągnięcie. Jest to lekki grind, ale opłacalny, bo mogłem tak stworzyć zestaw pancerza ze smoczej łuski. Jeszcze zdobyłem wszystkie jabłka i rogi potrzebne do osiągnięcia pełen brzuch i w takim stanie byłem gotowy zmierzyć się z dwoma trudnymi bossami. Pierwszym z nich był król Hrolf. Aby się z nim zmierzyć, trzeba najpierw pokonać innych berserkerów, którzy według mnie nie stanowią większego problemu. Sama walka z nim nie była aż tak ciężka, zajęło mi to około godzinę, aby pokonać króla, więc według mnie jest to całkiem spoko wyzwanie. A potem zmierzyłem się z Gną, która według innych jest najtrudniejszą przeciwniczką, ale dla mnie nie była. Po incydencie z królową Walkirii naprawdę sporo ataków bardzo szybko się nauczyłem. Niektóre nawet są z poprzedniego God of War'a, więc w mniej niż godzinę byłem w stanie tego dokonać. My ją oczywiście nie zabiliśmy, Gna zrozumiała, że popełniła błąd i poprosiła samą Freję, aby ukróciła jej męki. Potem dostaliśmy osiągnięcie Prawdziwa Królowa. Takim sposobem zostały mi tylko osiągnięcia związane z odnalezieniem konkretnych przedmiotów. Najpierw zebrałem po jednym kwiecie z każdego z 9 światów. Zebrałem wszystkie dostępne książki, zebrałem jak w poprzedniej części wszystkie dostępne artefakty i ostatni wymagał od nas zdobycia wszystkich reliktów i rękojeści. Myślałem, że to osiągnięcie zrobię od razu, ale okazało się, że muszę zabić wszystkie 48 kruków, aby być w stanie zdobyć to osiągnięcie. Więc sorry kruki, to nie była moja decyzja. Zanim zebrałem ostatnią rękojeść, uwolniłem już prawdziwego Tyra, który okazał się być więziony w asgardzkim więzieniu. Ale pomijając ten fakt, zebrałem ostatnią rękojeść, dostając za to osiągnięcie. I dostałem też osiągnięcie Niedźwiedź i Wilk za zdobycie wszystkich osiągnięć. Ale czekaj, zostało ci przecież jeszcze kilka osiągnięć. No właśnie, one są już w dodatku Valhalli. Dodatek Valhalla rozpoczyna się od Kratosa i Mimira podróżującego do tego miejsca. Siłowo otwieramy tam potężne drzwi i tak rozpoczynamy naszą próbę. Powiem od razu, że ten dodatek to taki rogalik, który powtarzamy wielokrotnie i zdobywałem podczas próby wybrane przez nas ulepszenia. W pierwszej próbie zginąłem od mocnych przeciwników, przez co lądujemy z powrotem za drzwi Valhalli. Freya z Walkiriami pyta się, co my tutaj robimy, więc dajemy jej list, który jest zaproszeniem do tego miejsca. Freya daje nam do zrozumienia, że musimy sami się dowiedzieć, jaki jest cel tej podróży. Potem dostaliśmy osiągnięcie zaproszenie przyjęte. Następnie Walkirie otwierają oficjalnie wrota i rozpoczynamy kolejną próbę. Na końcu jedynie widzimy legendarny tron Kratosa z poprzednich części, a potem zostajemy przeteleportowani z powrotem na sam początek. Przygotowując się, zdobyłem osiągnięcie za nałożenie skórki pancerza. W kolejnej próbie Mimir zamienia się w boga Heliosa. Tak, tego boga, którego Kratos zabił w trzeciej części. Jest on potwornie nieznośny i podczas tej próby musieliśmy zdecydować, kogo poświęcić. Oczywiście poświęciliśmy Heliosa, ale chwilę przed jego spaleniem zamienia się w Mimira. Spanikowany Kratos próbuje go uratować i tak wpadamy do innej rzeczywistości. Ratuje nas opałów jedna z Walkirii i tak wychodzimy z tego bez większych obrażeń. Potem dostaliśmy kolejne osiągnięcie. Kolejna próba się niczym nie różniła. Jednakże zamiast poświęcać Heliosa, Kratos sam wszedł do klatki, co było dobrą decyzją. Trafiamy do specjalnej areny wraz z Tyrem i okazało się, że to on jest odpowiedzialny za ten list. Chcąc sprawdzić, czy jesteśmy gotowi skonfrontować się ze samym sobą, wyzywa nas na pojedynek. Pierwsza walka nie była aż tak ciężka, więc udaje nam się to bez większego problemu zrobić. Tyr daje nam możliwość otwarcia drzwi, ale szybko teleportujemy się z powrotem na sam początek. Kolejne próby pokazywały to, co Kratos dokonywał w przeszłości. Przykładowo tutaj sprzedał duszę bogu wojny. Następnie troszeczkę później odzyskałem kamień przysięgi Kratosa, za co otrzymałem osiągnięcie. Kończąc kolejne podejście i walkę z Tyrem, powtarzamy to samo, czyli widzimy, co zrobiliśmy w przeszłości, rozumiemy nasze błędy i tak w kółko. Kolejne podejście odblokowało mi osiągnięcie Wędrowiec i odblokowałem jeszcze jedną za uzyskanie posągu Pandory. Jednakże w tym podejściu po raz pierwszy zginąłem od Tyra, więc musiałem się zdecydowanie ulepszyć. Po ulepszeniu postaci ruszyłem dokończyć to, co zacząłem, zdobywając też osiągnięcie za zdobycie 15 tysięcy sztuk ulotnego echa. Ukończyłem ostatnią walkę z Tyrem, co w końcu dało mi możliwość otworzenia drzwi. I tak widzimy samego siebie, siedzącego na tronie. Kratos konfrontuje samego siebie, będąc na siebie zły za te wszystkie rzeczy, jakie wydarzyły się w starożytnej Grecji. Wie, że był samolubny, arogancki, okrutny i nie powinno być dla niego przebaczenia, ale przynajmniej ma nadzieję. Wie, że jest kimś więcej niż tylko maszyną do zabijania. Takim sposobem zasiadamy na tronie, kończąc tą krótką historię. Wychodząc już z frontowymi drzwiami, teraz wystarczy zdobyć ostatnie 3 osiągnięcia. Najpierw ukończyłem 9 zadań biegłości, których jest naprawdę sporo i łatwo jest to osiągnięcie zdobyć. Następnie wchodząc do środka zebrałem już trzeci element klucza kapitana i ostatnie wymaga od nas wzięcia udziału w walce na arenie forum. Jest ono możliwe do odblokowania, o ile pokonamy minimum 7 wybrańców Valhalli. Niektórzy są trudni, niektórzy są łatwi, ale udało mi się to zrobić i zbliżyłem się z hard refillem. Mając dowaloną postać, zrobiłem to bez większego problemu i po pokonaniu go odblokowałem już ostatnie osiągnięcie. I tak wygląda God of War Ragnarok na 100%. Po ponad 50 godzinach zdobyłem odznakę w tej grze i dziękuję wam bardzo mocno za oglądanie. Dziękuję też wspierającym, a dokładnie Fofwin, który jest tu nowym wspierającym, Albertowi, Król Lew i Hyde Souls. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Pamiętaj, że ty też możesz pojawić się pod koniec filmu, jeżeli ty też dołączysz do wspierających. A teraz trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale.